Witam w kolejnej części zagrajmy w Ultima Underworld i spotkałem Impa, który mówi do mnie, rymuje nawet. Kim jesteś? A thief I am, a thief I'll be. With a very great price, have something you want, something you need, it'll open your eyes. Coś takiego masz, czego niby potrzebuję. A crown it is that what we offer, the only thing for you in this room. The rest of the treasure is not yours to have. To steal it we mean your doom. Aha, dobra, dobra. Co jest ciekawego w tej koronie niby? Co jest takiego specjalnego? A maze it is you'll want to get through. Through many a fool did it did swallow. What I have will enhance your eyes and show you the yellow to follow. Dobra, to co mam, skąd mam wiedzieć, które wziąć? That is the question, it is not. And one you'll have to figure. It's one eye to help you is not bloodshot. And its size is smaller, not bigger. O co mu chodzi w tej chwili, nawet nie wiem za bardzo. Zaraz zobaczę, tylko muszę się rozejrzeć, ale... A skąd w ogóle masz tą koronę? A thief, I told you, is what I am, and a grand theft it was, I suppose. Heisted the crown, slick as can be, right from under the evil one's nose. Pewnie Tybalowi ukradł. Dobra, dlaczego mi po prostu nie dasz tej korony? Can't just give it to anyone. My clues you must heed. Prove yourself worthy and control your greed. Jakie wskazówki masz dla mnie? <coughs> That's all I can tell you. It should be enough. It's really simple. If you're too dumb, that's tough. Dobra, a nie, poczekaj, musisz mi powiedzieć coś więcej. <laughs> Hehehe, we'll be watching. I sobie polas. Aha, więc tutaj mam pełno rzeczy. No cóż, moja może wiedza się na coś zda. Mam wziąć jedną z tych koron, która jest magiczna. A, pewnie bym sobie z nimi poradził, tak czy inaczej. Ale po co mi te wszystkie rzeczy, chyba że magiczne. You found a trap. Do you should disarm it? No! Tego to, szczerze mówiąc, pierwszy raz z czymś takim się spotkałem. Czy mam trap 0?
No dobra, czas popróbować, co tu się będzie działo. Powiedział, że ma być jakaś mniejsza ta korona, czy coś w tym stylu. Więc pewnie jakaś zwyczajna. Szkoda, że kurczę, nie mogę sobie... To jest... A biorę, po prostu na przykład tą wezmę. Cursed Crown, to nie. Dobrze, że mam to lore. Przeklęta. To tą. Magical Crown. Jednak się nie wkurzają. To sobie schowam. Jeszcze tu mam koronę jakąś. Cursed Crown. Czyli pewnie to będzie ta Magical. Oraz gdzieś tu jeszcze jedna była taka... A, to zobaczę, co to jest. A jest! Crown of Maze Navigation. Tego szukałem właśnie. Odnaleziona. Ale zobaczę sobie jeszcze to na przykład, co to jest. Magical Crown znowu, pewnie przeklęte. To się zidentyfikuje. Jeszcze jedna. Cursed Crown. No cóż. A ja sobie podlecę na górę. Czy tam oni sobie tylko tak stoją, blokują, czy coś? Mellow Imp. Mellow Imp. Dobra, już nie można z nimi rozmawiać. Mam to co... A zaraz, tu są jeszcze jakieś... A to chyba tylko impy tam siedzą i się gapią. Nic, nic, nic. Na mapce jak to wygląda? Jakoś tak. No dobra. A zaraz, skąd ja przychodzę stąd? No. I ponieważ... O, super, super. Jak to było? Ort vis ilem. Zobaczę sobie, tu mam zaraz. To jest Crown of Maze Navigation, czyli dzięki tej koronie będę mógł bezpiecznie przejść przez labirynt. Oraz mam tutaj dwie jakieś magiczne korony niby. Po prostu Cursed Crown, tylko o tym nie wiedział. To ta druga też będzie pewnie Cursed. A, sprawdzę. A nie ma nadmazy. Dobra, wywalam. No to spoko. Mam to, czego szukałem. I teraz jest A nie, no w sumie teraz mogę iść tędy, tylko że to mnie doprowadzi znowu do tego cholernego skakania, prawda?
103. No, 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 no. Jakoś to trzeba przeżyć, jakoś to trzeba przeżyć. Dobra, biegnę. Biegnę, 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 biegnę. O nie, za dużo was tu jest. A, nie mogę się nas schować. Kurde, nie ma się jak schować w ogóle w nad. <clears throat> No tu jest, kurde. Które to jest lewitacji? Albo lip. Szybko tutaj uciec. Udało się. To gdzie jest wejście do tego labiryntu? Albo tu mogę przejść, albo tu. Obojętne. Dobra. Zaraz, jak to jest? Aż kurczę, tam czai się na mnie. To ja skorzystam z lewitacji jednak. Zaryzykuję. Może nie trafi. <laughs> Haha. Super. No i... A ja tutaj, kurczę, skończyłem. Dobra, tym razem samą klawiaturą spróbuję to zrobić. Może będzie lepiej. To nie jest proste. No niech to szlak. No jeszcze sobie nie mogę trafić. Aha. No, cholera. O, nie doskoczę tam, ale mogę... Może teraz się uda już. Udało się. Dosłownie na styk. No popatrzcie, mam 6 i 0. Jak to wygląda. Mam nadzieję, że znajdę tam jakieś lecznicze napoje zaraz gdzieś tam, gdzie pójdę. O! No proszę. Tylko że teraz naprawdę jeden fałszywy ruch i jest śmierć.
Super. To mi się podoba. A! Kurczę, ale było blisko. Całkiem sporo tutaj chodzenia. Myślę, że będzie krócej. No i gdzie mnie to zaprowadzi? No gdzie? O, drzwi, które pewnie będą zamknięte. Nie. Otwarte są. Cóż tam za tymi drzwiami jest? Dowiemy się dopiero w następnym odcinku. Na razie.